Cześć kochani, witam Was serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe. Dzisiaj przygotowałem dla Was naprawdę coś wyjątkowego, najnowszy katalog Biedronki. W tym odcinku zaprezentuję Wam niesamowite oferty, które idealnie wpasują się w letni wypoczynek. Gotowi na przygodę? To zaczynamy. Najpierw spójrzmy na to, co Biedronka przygotowała dla miłośników relaksu na świeżym powietrzu. Znajdziecie tu szeroki wybór krzeseł, leżaków, namiotów i śpiworów. Chcecie się cieszyć komfortem podczas biwakowania? Zestawy składanych mebli będą idealne dla Was. A co z naszym ogrodem? Tutaj również Biedronka nie zawodzi. Relaks w ogrodzie nigdy nie był tak wygodny. Składane leżaki, łóżka i fotele ogrodowe sprawią, że każdy znajdzie coś dla siebie, a wieczory będą jeszcze przyjemniejsze dzięki lampom solarnym, które dodadzą uroku waszej przestrzeni na świeżym powietrzu. Kolejna kategoria to przytulna sypialnia. W katalogu, jak i w samym sklepie Biedronki znajdziecie komplety pościeli, poduszek i prześcieradła, które sprawią, że wasz sen będzie jeszcze bardziej komfortowy. A gdy nadejdą upalne dni, nie zapomnijcie o wiatrakach i wentylatorach, które Biedronka ma w swojej ofercie. To doskonały sposób na ochłodzenie się w letnie, gorące dni. Na koniec coś dla miłośników gotowania. Dobrze wyposażona kuchnia to podstawa. A w Biedronce znajdziecie małe AGD, które ułatwi Wam przygotowanie pysznych posiłków. Zestawy garnków, patelni, blendery i wiele więcej. To wszystko znajdziecie w Biedronce. I to jeszcze nie wszystko. Biedronka przygotowała dla Was mnóstwo innych atrakcyjnych ofert, które sprawią, że Wasz urlop i codzienne życie będą jeszcze bardziej komfortowe. Koniecznie zajrzyjcie do katalogu i skorzystajcie z tych świetnych promocji. Dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że znaleźliście coś dla siebie i że najnowsze oferty Biedronki przypadły Wam do gustu. Pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górę i kliknąć dzwoneczek, aby być zawsze na bieżąco z najnowszymi gazetkami. Życzę Wam udanych zakupów i miłego dnia. I do zobaczenia.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.